Zaprawdę nie masz nic wstrętniejszego ponad monstra owe, naturze przeciwne, wiedźminami zwane, któreż płodami są plugawego czarostwa i diabelstwa. Oto łotry bez cnoty, sumienia i skrupułów, istne stwory piekielne, do zabierania życia jeno zdatne. Nie masz dla takich między ludźmi poczciwymi miejsca, a owo Kaer Morhen, gdzie bezecne stwory się gnieżdżą, gdzie ohydnych swych praktyk dokonują, starte być musi z powierzchni ziemi, a ślad po nim solą i saletrą posypać należy. Cytat ten pasuje do wielu wiedźmińskich materiałów, ale w tym przypadku wręcz idealnie obrazuje postrzeganie łowców potworów. Łowców stworzonych w celu obrony, jak się okazało, późniejszych ciemiężycieli. Witam serdecznie, z tej strony Raptor i zapraszam Was do kolejnego materiału z serii Wiedźmińskich Arkan poświęconego pogromowi Wiedźminów. Na początku mógłbym zadać pytanie i jednocześnie obszernie na nie odpowiedzieć, co wywołało wśród ludzi taką niechęć do Wiedźminów. Jednakowoż myślę, że wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, jakie podstawy mają owe obawy, a raczej jaką niesympatią ludzie darzą osoby nie wpasowujące się w ich kanon normalności i rasy. Poza oczywistymi awersjami co do wyglądu, który często, szczególnie po zażyciu eliksirów, wzbudzał przynajmniej strach, a zazwyczaj przerażenie, na wyobraźnię działały również możliwości naszych obrońców ludzkości. Widoku, co wiedźmiński miecz robi z człowiekiem, nie zapomina się. A czasem niestety masakry się zdarzają. Wiedźmin naraża życie, odnosi rany i nieraz zostaje oszukany, wypędzany, odmawiana jest mu obiecana nagroda lub nawet, aby zaoszczędzić sakiewkę monet, próbuje się go zabić. Ale wieść o masakrze niesie się dalej. Nikt nie jest bez winy. Wiedźmini, szczególnie ze szkoły kota czy w przypadku gier żmii, swoje za uszami mają. Nikt nie jest bez winy, bo choć ludzie mogą mieć powody do niechęci, wszystko to finalnie okazało się ukartowaną rzezią, sprytnie koordynowaną przez fanatyków. Od razu chciałbym zaznaczyć, że mówiąc o pogromie Wiedźminów, mam na myśli pogrom sprzed ponad 100 lat, z którego przypadkiem ocalał Vesemir. Mowa o czasach, kiedy to Kaer Morhen tętniło życiem, dziesiątki wiedźminów i uczniów, warownia aktywna zarówno zimą i latem, trenująca przyszłych łowców potworów. Czasy świetności, które bezpowrotnie przeminęły.
Wiedźmini to stosunkowo młody twór na przestrzeni historii wiedźmińskiego świata, tworzeni głównie z myślą o tępieniu pokoniunkcyjnych bestii zesłanych wraz z magią i zresztą ludźmi na ten świat. Z początku, choć sam widok Wiedźmina mógł wzbudzać kontrowersje, była to profesja znacznie bliższa ludziom, lecz gdy wszelkie brednie i mity odnośnie odmienności Wiedźminów jako mutantów bez emocji zaczęły nabierać na sile, sami zainteresowani niestety nie reagowali. Wiedźmini zbywali wszelkie obelgi, a groźby traktowali jedynie jako normę swojego fachu, a to był błąd, bo ewentualny dialog i znajomości mogły przysporzyć sympatyków. Lata mijały, a nastroje w postrzeganiu Wiedźminów były coraz gorsze. Monstrum albo Wiedźmina opisanie było tylko kolejnym krokiem w propagandzie mającej na celu wziąć Wiedźminów na celownik. Cytując wiedźmińskie kompendium, tam to już autor wodze fantazji popuścił. Takie rzeczy o nas wypisując, że nie wiedzieć, czy śmiać się, czy klnąć nad głupotą ludzi, którzy w to uwierzyli. Niemniej wielu uwierzyło, dając posłuch bredniom wywrzaskiwanym przez fanatyków. W końcu cała ta nienawiść, podjudzana nienawiść, przelała czarę goryczy i w ten ludzie oraz niektórzy magowie postanowili wytępić plugawych odmieńców. Bramy Kaer Morhen runęły. Ludzie dzięki magii wdarli się do środka, mordując każdego, nie zważając czy to wiedźmin, dziecko czy mag, odpowiedzialny za mutację. Vesemir oraz kilkoro innych ocalało, tylko dlatego, że nie było ich wtedy w Kaer Morhen. Swoją drogą myślę, że to właśnie tą historię może opowiedzieć Wiedźmin zmora wilka od Netflixa. Osoby oglądające to nieco później pewnie już to nawet wiedzą. Rzecz jasna, Kaer Morhen nie było jedyne. Ludzie zaatakowali pozostałe wiedźmińskie szkoły, wyrzynając je i niszcząc, a przeżyli jedynie nieliczni. Co było faktycznym celem osób, które w cieniu za tym stały? Nie wiadomo. Być może chodziło jedynie o pozbycie się odmieńców, albo co prawdopodobne, o tajemnice służące do ich produkcji, ewentualnie aby zaprzestać takich praktyk. Tak czy inaczej efekt był opłakany. Mawia się, że nie ma już nikogo, kto potrafiłby stworzyć kolejnego Wiedźmina. W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.